Siemanko, tutaj Mops i witam was w Outlast. Yy, pogramy sobie w Outlasta, ponieważ to jest taki challenge od mojej koleżanki i założyłem się z nią, że nagram całą serię z tej gry. No, no to wszystko, więc zaczynamy. Okej, nowa gra. Będzie łatwiej.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns reflect on livestock behavior.
Zaczyna się. Wcielmy się w klimat.
To encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours.
Dojechaliśmy na miejsce, widzę. Okej. Mogę wyjść? Kamera. Nie wiem, czy to czytać. Jeśli ktoś chce to przeczytać, niech sobie spauzuje w tym miejscu. Kamera. Tu jest nasze chyba imię i nazwisko. Wow, moje oczy. Nie świeć po gałach! <laughs> Jeszcze nie zacząłem grać, już się boję. Okej. Tatki, dokumenty. O, mam samochód. Ja nawet nie wiem, gdzie iść. O, parkour. Okej. Aby użyć kamerę, przecież już. Nagram to, to piękne ujęcie, ten dom, ten... Ten, ten... <laughs> Te nogi. A mam one pan... Uuu. Ptaki. To zło. Samochody? Wygląda jak takie wojskowe albo... No, wojskowe. Nagle coś ciekawego w twoim notatniku pojawi się... No nie zdążyłem. Na N chyba. Zakłada chory psychicznie. Okej. Pauza. <laughs> Jak ktoś chce przeczytać. A gdzie mam iść teraz? Tu zamknięte. Grałem kiedyś w demo, ale nie pamiętam wszystkiego.
Te cienie. Ładnie to wygląda. Jak na grę horror, to ładnie wygląda. O, tu jest dziura. Lewy. Fajnie to wygląda z tym kucaniem. Jeszcze le... Są drzwi. Puk, puk. Jest tu ktoś? Helena! Helena! Otwórz te drzwi! Nie, to nie. Ju. O! Ale wysoko. Gdy kamera jest włączona, możesz przy... Szybko to znika. Okej. Muzyka jest taka klimatyczna. Nie! Nie. Nie wiedziałem, że na spacji się skacze. To jest chyba logiczne. Okej. Gdzie teraz? O, tu jest okno. O, ta, pewnie, ja tu wejdę. Nie, ja tu nie wchodzę. O, fuck. Okej. Okej. Okay. Wow. Mój ulubiony program. Robimy im reklamę. Telewizor mi przestraszył. Ja. Okej. Jak mam tu przejść? Aha, mogę się przycisnąć. To jest coś ciekawego? Bateryjki! Aha, no... Rozumiem, tryb nocny, no no. Tam są otwarte drzwi. Ślady krwi. Ktoś nie odebrał telefonu. Kolejne dodatki. No. Jak ktoś to chce przeczytać, to sobie spauzuje, nie? No nie wiem, czy to czytać wam, tylko dużo jest to, coś, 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 czasami. Puść mnie! Puść mnie! Kloc mnie ciśnie! Wpuść mnie! Ham. Okej. Nie. Co to? O! Śniadanko. O, bateria. Nawet nie zauważyłem. Okej. Czyli tu rozumiem. Aby dostać się do otwartej wentylacji, naciśnij spację.
Co to było? Wow. Jaki ryj. Boże. Okej. Tam ktoś jest. Mogę iść do tego kolegi? Nie chcę być sam. A. Tam coś pisze. Drzwi. A! Kur... Ja pierdolę. Gdzie masz głowę? Zenek, nie strasz mnie! Boże, co to jest? Y, to się jeszcze rusza. Ty się ruszysz, ja to wiem. Ja to wiem, bo to z demo, to pamiętam. Nie, nie. No i tak i tak się przestraszyłem.
They killed us.
Nie gadaj.
They got out.
Ładne główki.
The variants. You can't fight them.
O.
You have to hide.
Olej tu jest.
Can unlock the main doors from security control.
No dobra, spoko. Okej. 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 Okej.
You have to get the fuck out of this terrible place.
A, dobra, rozumiem. Jezu. Co to tam idzie? Jezus Maria, co to było za bydle? Czy to znikło? Ej, tam ktoś... A nie, to nie żywy. Halo, jest tu ktoś? Nie wiem, czy ja chcę tu iść. No, ktoś miał nieźle przesrane. Hej, piątka! Okej. Wyłącz to, bo mi baterię ciągnie. Okej. Co? Jaki proszę? What the fuck? Zostaw mnie! Gruby! Gruby! Dzięki, gruby. Ktoś mi nuci kościelną piosenkę.
And who are you then?
Łysy ksiądz Mateusz!
Halo? Wyspowiadam się. What the fuck? Łysy, zostaw moją kamerę!
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Nie jestem twoim synem! Łysy! What the fuck? Pamiętam, że w demo się gdzieś w jakiej piwnicy... Co? Wow. To się rodzi ten... dziwnie, bo w piwnicy... To... Nie fajnie, <laughs> bo się będę jeszcze bardziej bał. Trupy, wszędzie, wszystko. Ucieknij z psychiatryka, podnoszę się do pomieszczenia ochrony. Okej, to chyba nic ciekawego nie ma. Halo, jest tu ktoś? Dobry pomysł. Kur... tam coś siedzi! Coś, ktoś! Czy to drzwi mogę otworzyć? Nie, okej. Boję się! Halo? Mam papier toaletowy. Proszę nie, proszę nie. Wow, e! Będziesz na YouTubach, cieszysz się, what the fuck, ty masz w ogóle oczy? Eee, odejdź, panie. Okej. Zrobicie mi coś? Yo! No. Ładnie wyglądasz. Co zrobiłeś z paznokciami? Są takie piękne. Nie płacz, ej. Nic się nie stało. What the... Okej. Teraz oglądam z wami. Okej. Boję się ich. Straszni są. Tutaj? O, tam ktoś jest. Okej, powoli. Wstaniesz. Wstaniesz? Wstań. Okej, dziwne. Dobra. Znalezione przed... Dokumenty. Notatki. Co mnie kłamali? Aha, w notat...
No co? No pewnie. Okej, teraz tu. No przecież nie, że tam jest exit. Chciałbyś. Okej. No to panowie tutaj sobie oglądajcie. Mam nadzieję, że za mną nie pobiegniecie. Ten taki YOLO. Taki nie YOLO, co ja mówię. Taki swag ma, o. Fuck my life. Telewizja ważna. Drzewko. O, o! Co? Nie, nie, zostaw! Nie, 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 jeszcze raz, nie, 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 nie i nie! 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 Ty też wstaniesz? Boże! Coś tam biegnie za mną, stoi. Gdzie teraz? O, to jest pytanie. Do piwnicy? Nie. Nie, nie, nie. O! Ale fajne. Ślady zostawiajmy. Zau zauważysz, że gdy biegniesz, to coś tam... What the fuck? What the fuck? Nie! Boże. O, to chyba są jacyś założyciele tego. Ktoś ukradł toaletę. Okej. Co kryje się za drzwiami numer trzy? Twarz. Oj. <laughs> Twarzowe gówno. A za drzwiami numer dwa. Jezu, człowiek. Witness. Witness. Czy to są to, co ja myślę? Eee! <coughs> Dobra. Świadek. Mhm. Okej. Coś jest ciekawego. Martwi ludzie, jak zwykle. Ej, kto zamknął drzwi? Było otwarte. Nie żartuję. What the fuck? No ktoś jest. Halo? Halo? To ty! Wstajesz z kibla i zamknij drzwi. Okej, gdzie ja mam być? Tam był ten facet, ja tam nie idę. Security. O, tu. Pip. Pip. Zamknijmy na, na wypadek, że ktoś przyszedł. Co i tu, o. Jak sweetaś. O, komputer. Mm, informatyk.
Okej, security system. Hmm? Ten co? Ej, książę! Ty! Książę Mateusz! Ty... No. Co? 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 Schowaj się w szafie. Dlaczego? Wow! Co to? Nie! Świnka przyszła. Ten wielki skurwysyn mnie prześladuje. Okej.
You were here, weren't you?
Nie jestem świnką! Ej! Su
I'll find out yours.
Gruby, idź już. Nie patrz tu. Gruby, tu nikogo nie ma. Gruby, idź już stąd. Matko Boska Przenajświętsza, idź mi stąd. Nie wiem, czy chcę wyjść.
Cornerstone of enhanced interrogation. We will have
Okej, tutaj chyba skończę odcinek. O matko, no, na początek nawet, na... Czekaj, świnka jest? Nie macie świnka? Jak na początek to nawet fajnie, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Tutaj macie moje sexy cień. Mm. Wygląda, jakby miał coś w głowie, a nie kamery, ale okej, no to widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.